Gdzie moje oczy?
Kto się wita?
Zapomniałem okularów, nic nie będę widział. Jo, siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis i jest ze mną!
Lajter!
No.
Gilatis!
<laughs>
I Purpos!
<laughs>
Jejku, jejku, będę się chowała.
Będziemy, będziemy grali w grę. Będziemy grali w Garry's Moda.
Jaką?
W Tomb Raider.
To jest Garry's Mod? O, to ja nie
Nie, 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 po, nie,
Tak,
wiedziałem, przepraszam, już
nie,
to jest Gareth.
wychodzę.
nie, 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 podgląda, nie podglądajcie, co robię przy drzewie.
A ty też Gilatis nagrywasz?
A.
Nie.
Ojej, ojej.
Nie.
Nie. Ja tu szukam, w kogo by się przemienić.
Jaki ty... A...
Ale to się... Ten... No.
A bo, to, bo tak, to jest Dzingis, Gilatis i Lajter na Purposa i jakieś randomy pewnie widzowie.
Ej, tak, tak, tak się zapytam, czemu, czemu któryś z was się potknął na środku chodnika?
No bo tam był kamień.
<laughs>
Aha, no to
No, no.
A.
spoko. Aha, bo to polskie drogi, wyboje były jakieś, coś, tak?
Wow!
No, dokładnie.
Zablokował mnie.
Dobrze ci tak.
What the fuck?
Oni mnie, oni mnie tu nie znajdą.
Dobra, ej, Dzingis, powiedz mi, gdzie jesteś? Napisz na czacie.
Nie.
Kliknij Y, znaczy U i napisz, gdzie jesteś.
<clears throat> Nie.
To cię chwilę. Ja jestem z tobą.
Nie mogę puścić pewnego klawisza.
Ja jestem z tobą.
Wiem, ale ja nie mogę puścić klawisza.
Możesz.
Nie! Bo będę widoczny.
Możesz.
O, jest, jest, jest.
Nie ma klawisza.
Huh.
To Gilathiss napisz U. Na...
Ej, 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 Dzingis, czemu tam siedzisz pod, na tym, przy płotku?
Gdzie?
Gilathiss, ty napisz. Ty
Jakim płotku?
No to przy tym płotku, przecież widzę cię.
napisz, gdzie jest.
O, dzień dobry, stoję obok ciebie w tym momencie.
Ej, no jak mnie widzisz? Ty miałeś mnie nie widzieć w ogóle, to się nie bawię z tobą. Tak okłam.
Jak to cię?
To ja byłem.
On...
<laughs>
Dobra.
On ma... On, on ma tego.
Co?
Gilathiss, kim, je, kim jesteś?
Ale wiesz, wiesz dlaczego ten? Wiesz dlaczego wiedziałem? Bo sam się dokładnie w tym samym miejscu ukryłem rundę wcześniej. <laughs>
Skacząca deska.
Gilathiss, kim jesteś?
Gilathiss, z kim jesteś?
Najlepszy na świecie.
Przecież mnie szukał, no przecież
Człowiekiem.
Człowiek.
strzelał do mnie.
Ale na... Kliknij U i napisz, gdzie jesteś, to się przyjdę, pokażę ci fajny model postaci.
Wiesz co, ja, ja sobie chodzę.
A ja tym byłem tym samym,
Ja tak samo.
Łazię, łaziłem przy Purposie.
Kacper.
A on czym jest?
E, nie, nie, nie wiem, o czym mówisz, to totalnie ja, ja, ja nie...
No
On jest...
<laughs>
Aaaa!
On był teraz zabawką.
Purpos, nie lubisz rekinów? O co chodzi?
Nie, ja
<laughs>
On, on wody nie lubi, zacznijmy od
rekina też lubię.
To jest jakaś dyskryminacja, no.
tego. Kogo?
Nie mam pojęcia.
Czemu tu jest
Fajny mam model postaci?
Mógłbym coś powiedzieć. <laughs> Kappa.
<laughs> Zamknij się.
Czego jesteś taki... Czego jesteś taki, taki, taki ten, taki płaski?
Purpos, nie wchodź tam. Nie, nie wchodź tam.
O, ale to jest świetna miejscówka.
Nie, tu widać było.
To jest...
Ale ja, ja nigdzie nie... Ja...
Nie.
Ja myślę, ja myślę, że powinieneś usiąść na tej skrzynce pocztowej przed tym domkiem i na pewno by cię nie zauważyli.
Wiesz, że tu było widać.
Okej.
Ale ja to chyba gdzieś...
Ale może jakby robił za tą wajchę od tej skrzynki, nie? Do tego wajchowało.
Wow.
Ja potrzebuję taki jeden model fajnej postaci.
To o, dobrze, schowaj się w tych zwłokach za tym domkiem.
Wiecie co?
Dobrze, dobrze, to jest dobry pomysł.
A ja potrzebuję takiej fajnej...
Ja mam...
O, tam jest, tam.
Lajter, ja już wiem, kim możesz być. Wejdź na ten marsz, będziesz flagą.
Tam jest ten model postaci. Tam jest ten model postaci. Tam jest ten model.
Mhm.
Widzisz?
Purpos czegoś chyba w szopie szuka.
Mhm.
Hmm.
Nie, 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 to na pewno nie ta czerwonowłosa postać. Nie, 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 odejdź od niej.
Masz, masz klipera.
O, nie, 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 to nie jest ta postać, nie.
Cichaj.
I ta skacząca obok też nie.
Dobra. <laughs>
Okej. Okay. I'm done.
Ups.
Je...
No to jesteś za duży jeszcze.
Nie, jestem świetny.
Ja myślę, że powinieneś tą deską zostać.
Widać cię.
Tapiam się w tło!
To tu się kurde klika mieli.
Ale wiecie co, bo został jeszcze ktoś z nami, kto, kto z nami tutaj nie gra w tym momencie. Oj, bo tu dużo ludzi dołączyło.
No.
A jakim ty cudem masz trzy punkty?
No.
Co tu się stało?
Kto, ja? No bo ja pozabijałem już sporo osób.
Jest sporo.
A jeden to widzę jakoś awkuje, albo on ma coś tam.
Aha, ten go...
Widzisz, lajter tutaj obok ciebie?
Patrzy, patrzy się, to ale nie widzi.
On jakoś dziwnie obserwuje, zobacz, ten przy wyjściu jest.
No.
I stań mu za plecami.
Jako, jaką masz supermoc?
Dobra, nie ruszaj się teraz.
Na prawo masz. Prawo masz.
<laughs> Naprawdę?
<laughs> Cieknij mu z prawego.
A wiesz, wiecie jak się nazywa ta postać? Ta, którą ty w tym momencie biegasz?
Wiem, ale jest ładna.
Rana. To jest rana z...
Ale ona ma, ale widziałeś, widziałeś tak od spodu spojrzy, jakie ona ma
z...
O Boże, nie!
majtki. <laughs>
Ej, to jest... To jest...
Purpose!
Ładne.
Co?
Przełącz się na jego widok, Lajtera.
Ale ja nie mogę się przełączyć na jego widok.
A ty możesz?
Nie może.
Ja...
On może tylko oglądać tych szukających.
Krystian, ty możesz.
Ja, ja, ja oczywiście, że ja mogę.
A, i weź, i weź tak, tak wiesz, od spodu zajrzyj mu.
<laughs>
<laughs>
Ej, czemu wy wszyscy jesteście przeciwko mnie? Ej, dlaczego wy jesteście wszyscy przeciwko
Dobra, nie?
Dam wam więcej cienia, żebyście się pobawili, chłopaki.
mnie?
No, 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 no nie, miałeś zmienić gacie na czyste, no.
Ja zamknę, zamknę drzwi.
I w się schowaj pod taczkę.
No nie. Ej, to jest nie fair, że wszyscy są przeciwko mnie.
A teraz lepiej?
Ale chciałeś jakieś wyzwanie, to proszę bardzo.
A teraz jak usiadłeś. Teraz ci spojrzę ci prosto w...
Dobra, idź, idź się mu daj zabić, bo przecież to normalnie jest.
Ale trzydzieści sekund i wygrywam, no.
Ojej.
No już poczekamy.
Ale to jest jakaś postać z anime, czy co to jest w ogóle?
Ten, ten typo ma dziesięć H P, on nikogo nie strzela, no.
Nie wiem właśnie skąd ta postać jest, ale jest jakaś taka dziwna.
Purpose, ty chyba wiesz.
Ma, ma pod,
Co?
Z czego jest ta postać?
podwią, po, podwiązki ma.
Co, co z czego jest ta postać?
Z anime jakiegoś, czy z czego jest ta postać?
Nie, ona jest z Minecrafta, tylko wycofana kiedyś.
O, zabił cię.
Ja.
osiem sekund przed końcem.
Aha, rozumiem.
Idź.
Dlatego miała ten z Minecrafta, nie wiem jak powiedzieć, z kapturem
Eee...
No to ona kiedyś była...
bluzę?
Wow, nie wiedziałem.
Ona była kiedyś w Minecrafcie i to w jakiejś tam wersji takiej, yy, no jakiejś mega beta, czy alfa, czy, czy jak to tam.
Jakiej? Na pewno?
Mega beta. Nie, nie widziałem takiej wersji Minecrafta Mega Beta.
Rana, wpiszcie sobie.
Rana.
<laughs>
No bo...
Czemu mam napisane Bror?
Macie dwadzieścia sekund, żeby się schować.
Ror. Oj, słuchajcie, walczymy na Purposa.
Purpose, jaką masz moc? Powiedz mi.
E, Sudoku.
O, on wybucha.
O, nie, proszę cię, nie stój na respie.
No ja tak robiłem raz, jak grałem z Dzingisem i z Purposem i prawie go...
<laughs>
Nie, no sponio, że w ogóle
Co jest?
Zblokował się o kogoś.
trochę się
Jest,
Dobrze.
zblokowałem.
jest czymś, jest czymś, jest czymś, jest czymś.
Mam granat, możesz mi powiedzieć, kim jesteś, to ci pomogę.
Wybuch.
To, to było poświęcenie z twojej strony, tak?
No bo musiałem coś ze sobą zrobić, nie?
<laughs>
Ej, jestem tą raną chyba.
Tak?
Ale, ale ty nie jesteś przecież...
Ale, bo ja mam jakieś zielone łapki. Kim jestem, Dzingis?
Nie, ty żyjesz.
Jesteś przecież ludźmi.
A
Czemu
Za tobą jestem,
deska?
ta deska skacze, halo?
Dzingis. Dzingis.
Ale ty jesteś przecież hunterem.
Wiem, ale mam takie zielone łapki, no, jak, jak gram. I...
Hmm.
A, <laughs>
To jest, już kogoś z... Czemu tu...
Nie.
Dobra, nie
to powiem...
Kurde, mam trzydzieści życia tylko już przez was.
pytam.
Podpowiem wam, że jesteście daleko, daleko od kogokolwiek.
Tarara.
Nie.
Tam nie można.
Dziękuję. Mamy punkcik.
Tam nie.
Dobra.
No przeskocz żeż przez ten płot, no.
O, ktoś jest w miarę blisko. Jednej, jednej z osób.
Mm.
Ten se tańczy, w ogóle ma na was ten.
Mm.
O, ktoś właśnie był bardzo blisko. Latający z łomem, nie wiem kto to jest.
O
Ja jestem
O, a.
nie, jednak nie.
złomem.
Złomem?
Gdzie złom? Za łomem.
Ja mam tylko dziesięć życia!
Czyli takim metalem.
Aaaa, mam cię!
<laughs> No i od ostatniej osoby jesteście bardzo daleko.
Dobrze. Ile jeszcze zostało? Jedna osoba?
Znaczy nie, ktoś przebiegł aktualnie obok tej osoby, ale, ale, ale...
<laughs>
<laughs> Jakie... Ło, jak ty się w ogóle wygiąłeś, żebyś widział swoją postać. Spójrz na mnie. Widzisz to? Jak
Ojej.
Gdzie jest, gdzie jest?
twoja postać się użyła?
O...
Taki model jesteś teraz, Dzingis.
No, ale mnie wykręciło.
<laughs>
Jeszcze tańczy, krzyczy, czy Bóg wie co.
Ale ja tak daleka rzucałem tym granatem, to jakże mnie tak, tak siekło, no. Dobra, już nie musicie, nie musicie się nade mną znęcać.
O Boże.
Zostawcie moje zwłoki w spokoju.
Co to what the fuck?
To jest profanacja zwłok, to jest przestępstwo!
Krystian,
Powiem wam, że...
Nie, jeśli nikt nie patrzy.
chodź tutaj.
Podpowiem wam tylko jedną rzecz, że gdyby...
Chodź tutaj.
No w Polsce ciężko byłoby spotkać taką panią.
Panią.
Musi być murzynką.
<laughs>
Hmm.
Albo musi być ładna.
Musi być
Nie.
No to w Polsce przecież kurde co drugi.
ortodoksyjną, rudą murzynką w różowej czapce.
To, to mi nie pasuje, czemu w tym domu jest tyle drzwi?
O to on. To nie. Ale ciężko to panią, jeżeli chodzi o medyka.
No to chyba w każdym, w każdym domu są drzwi, no.
To jest tak, no w Polsce, chłopie, medyka ciężko spotkać w Polsce.
Tłumaczę ci, Kasper, musi być ortodoksyjną, rudą murzynką w żółtej czapce.
<laughs>
Czemu w żółtej?
Czemu w żółtej? To jest jakaś...
Nikt się nie zapytał, dlaczego ortodoksyjną, rudą murzynką, dlaczego w żółtej.
No bo może być ruda murzynka. Każdy ma swój fetysz.
Ortodoksyjna!
<laughs>
<laughs>
No dobra, no to już gorzej.
No właśnie.
Gdzie, gdzie wy jesteście?
Ej, dobra, ej.
Daleko jesteście.
Taką panią można ciężko spotkać, wy... No kurde, ty grubasie jeden, rusz się, no. Można ciężko spotkać.
um, może w pralni?
Ja was w ogóle nie rozumiem.
Nie, nie wiem.
<laughs>
No nie wierzę, lajter, naprawdę.
Tak.
To ona była?
Gdzie ty jesteś, lajter? Halo.
Mówię ci, że ciężko spotkać, jeszcze ojciec ci podpowiada, kim jest, a ty co?
To ty!
Eee.
Poddaj się! A to ona, ona jest czarna!
No mówiłem ci.
<laughs> Chciałem strzelić do domku i trafiłem w kogoś, kto przechodził przede mną. <laughs>
To nie on, bo bym go zabił.
Jaki no
Co? To był on? O co chodzi?
Jeszcze jeden strzał.
No.
Dziękuję.
Tyle chapa.
<laughs>
Strzela do niego.
Tyle chapa, no! To jest niesprawiedliwe.
No, widzisz? Dobra, ja się chcę teraz chować i zamienię się w kwiat róży.
Nie, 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 nie,
A wiecie, tu
Niebieski
to wyjdzie.
jest Deadpool? Tu jest ten Deadpool, można się zamienić w Deadpoola.
Można być Deadpoolem?
No, jestem, ja jestem Deadpoolem.
A ja nie jestem Deadpoolem, ja będę zabijał Deadpoolę.
Boże, pięciu szukających jest. Dobra, którym, którym jest Purpose, żebym sobie od razu ogarnął?
Oglądałem ostatnio...
Purpose jest różowym, dobra.
Co?
Nie, nic, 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 nie przejmuj się ani trochę.
No, bo macie... A...
Myślę, że nie powinieneś się przejmować.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
No właśnie, powiedzcie, gdzie jesteście. <laughs> Od...
Ale napiszcie na czacie, możecie napisać na czacie.
E, gdzie jesteśmy? Na mapie.
Ale no wiesz, o co chodzi, no nie będziesz.
Cześć, Rana.
Rana?
A czemu ja nie mogę chodzić?
E, e, polecamy wsad.
Bo jesteś... Co to jest shrink?
O, fajnie, Purpose, sobie radzisz w ogóle na tym, na środku, kucasz ładnie.
To jest...
Znaczy, no generalnie jestem zatopiony w ziemi, także w, no to tyle.
Co to jest shrink?
A.
Shrink, skurczenie.
E.
Jak oni?
Nice.
No nie no.
Umarłeś.
O nie, Dzingis umarł.
Zabili mnie.
O, dobra, jest.
O, uciekł, ucieka, widzę, widzę jakby. Nie wchodź do tego domku tylko, Purpose, a tak to możesz robić co chcesz. Nie, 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 zostaw, zostaw tą, zostaw tą zieloną panią, zostaw, to nie jestem ja.
Lajter, zapukaj.
Nie, wcale się nie bujam na lewo i prawo, zostaw. <laughs> Dobra, poszło szybciej niż myślałem.
<laughs>
Hmm?
<laughs>
Lajter, w szafie się schowaj.
Okej, no.
O, o, no.
Niech ci będzie.
Zamknij drzwi.
Kurde, najgorzej, że czasami...
<laughs> Nie za bardzo, jak mam zamknąć.
O już, brawo.
O, dobra, ale cofnij się, bo wystajesz.
O, o.
Dobra, teraz cię nie widać.
Um, mm, ostatnio tak sobie myślę, jakby medytował osoba, jakby
Um.
Ale ktoś tam biega po tym domu.
medytowa, jakby medytowała osoba, która słucha dubstepu, nie? I to by było pewnie am, łob, łob, łob.
Jak?
O.
Wypakowałem w gościa magazynek.
Zabił się.
Mhm. I?
E, nic mi się nie działo i nagle, nagle zginąłem.
A, machity, shity, machity.
Standard.
Dzingis, zobacz sobie, gdzieś jest druga osoba w ogóle, gdzie się schowała.
Że właśnie przyłączyłem.
<laughs>
Ty też się musiałeś, nie, nie mogę się w coś innego zamienić?
Gdzie się schowała? Bo już nikt z nas, z naszych nie żyje oprócz mnie, więc mogę ci powiedzieć, gdzie się schowała.
Wiesz gdzie?
No nie, dlatego się pytam.
Masz, o.
On czeka, on czeka w kolejce po endoprotezę, no.
Nie wyszło.
<laughs>
Kurde, no. Ale dałem ciała.
Ta, w tym miejscu się schowała. Do twojej postaci tak dziwnie z oczu patrzy, wiesz?
Który?
Mo- może wyjmij sobie, nie wiem, te długopisy, na przykład z tej kieszeni, którą tam masz i zacznij sobie podrzucać.
Moi?
Ale już możecie mówić otwarcie, bo ja już nie żyję, wiecie?
O.
No ale przecież mówimy cały czas, że jest w szafie.
What the fuck?
W, w szafie jest.
Zobacz. Bum, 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 bum.
Zarówno jeden, jak i drugi są w szafie.
Druga osoba też jest w szafie.
Zobaczcie, ja mogę przechodzić przez tą szafę. Jestem Harry Potterem.
To jest szafa do Narni.
To Narnia, a nie Harry Potter właśnie.
Zapraszamy.
O, czekaj, patrzy na niego ktoś.
To ja magikiem jestem. To jest chwila, to ja, to ja szukam schodów.
Nie widzę go?
Ale nie, ja muszę...
Zamknął go i se poszedł.
Ja, ja muszę przejść do jakiejś innej tej, wiecie, do drużyny, bo to jest bez sensu, tak.
Hmm.
Ja czekam w tym momencie trzy minuty,
Przejdź. Przejdź śmiało, możesz. Powinno cię przerzucić.
tylko nie wiem jak.
Yy, dobre pytanie.
O, jest, dobra, o.
O, jesteś z nami?
O, dołącz.
No dobrze.
Tak, no bo nie, bo to jest bez sensu, wiecie co, ja nie, ja nie mam na co patrzeć, wiecie o co chodzi.
No.
Dobra, teraz jestem Harry Potterem. Halo, odsuńcie to.
Bo co, bo skrzynki?
Ty jesteś obok drugiego, ten drugi co poszedł, to też jest chowający, wiesz?
O!
Ten... O, zmienił się w ochroniarza teraz.
No dlaczego nie mogę tego rozwalić, no?
<clears throat>
Na pewno nie będzie widać, jak ktoś tu będzie przechodził, że są rozwalone skrzynki. <laughs> Ani trochę.
I że w ogóle dziwnie się suwasz na siedząco po turecku.
Ech. O, dobra,
Medytuję. O, już nie.
okej, okej.
Tam, tam widzę sobie rozmawiają.
Mam pomysł!
Weź się schowaj w tym pomieszczeniu za sobą i się zabuduj skrzynkami.
Hm.
Za tobą jest takie fajne pomieszczenie, zobacz sobie.
Dwóch biega, czy co?
Takie małe.
No. No.
Piękne.
Jeszcze za sobą masz skrzynki. Większą, większą barykadę zrób.
<coughs>
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ach.
W sumie tak możemy zrobić w kolejnej rundzie.
Bartikus.
Zabudować się tu wszyscy.
I to wszyscy razem, nie?
Tak. <laughs> Tylko w tym małym pokoiku, żeby jeszcze, jeszcze nie przejść.
Tylko ja nie wiem, jaki to jest dom, nie? Bo wiecie, no ja nie...
Nie wiem, zobaczymy. Jak ktoś znajdzie, to powie.
Dwa domy, ej.
No jeszcze półtorej minuty.
Ja to wygram.
Tamten znowu w szafie się schował.
<laughs>
O, zabili się.
No i bardzo ładnie.
I tam jeszcze zostało dwóch.
Dwóch?
Mhm.
Nie, jeden, mister Mint.
Okej, Harry... Harry Potter.
A nie, jeszcze I.
Teraz jestem Harry Potterem, czy nadal źle?
Teraz to tak, teraz jesteś komórka pod schodami, <laughs> Private Drive.
Halo.
Please don't shoot that little green girl. No tak.
A mogę wejść do lodówki, czy co to jest? To jest jakiś wentylator chyba.
Ale nie wiem, co to jest.
Tu, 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 tu.
Tylko ty jako martwy i tak już y, oni cię nie widzą. Nie możesz nic napisać.
Ale mogą zawsze powiedzieć tamtemu, nie?
Ty, no ale ten w tej szafie to jest dobry koleś, nie?
Mm.
On dalej żyje?
No.
No tak, dalej w szafie siedzi.
Ja siedzi w szafie. No moglibyście coś zrobić, jakieś
On ma problemy.
No jak on się, jakby on nie żył, to bym poszedł i się sam zabił, no.
przygody, nie?
No, no.
On siedzi w szafie, on chce to wygrać.
No tak, zdecydowanie.
No.
A ty całujesz schody.
Ja jestem Harry Potterem.
<laughs> Trochę, trochę, trochę Harry Potter z Narni.
Mieszkasz pod schodami.
No to jest nudnowate, no.
Jestem, jestem Harrym Potterem z Narni.
No jest.
Ale, ale takim po sześćdziesiątce.
Tego ludzie nie cierpią, nie, nie, nie czerpią satysfakcji z tego, że się biega,
No.
No ja biegam, patrz.
ucieka przed nimi, no.
Biegam, biegam.
Tak, od ściany do ściany, no.
Ale tak.
O, koniec czasu.
Dobra.
Dobra, koniec czasu.
Idziemy do... Teraz musimy ich znaleźć wszystkich.
Teraz myśl, o Boże. Z nami jest jeszcze jedna osoba, tak.
Mhm, to jest szafa się nazywa.
Bartikus z nami jest.
No to ten, co się chował w szafie.
Tak.
No.
Mhm. Pewnie teraz zrobi to samo.
Nie, Jo, Jo, Johnny Szafa.
<laughs>
Johnny Szafa Mnemonik.
To, tak, sto procent.
Dobra, jak coś to ostatnia rundka, panowie.
Tak, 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 tak.
Dobra, dobra.
Postarajcie się, żeby nie zostawić po sobie takiego, wiecie, yy, paskudnego wrażenia.
Już jest czterech. Tak?
Znaczy ja wam mogę od razu pomóc granatem, jak chcecie, nie ma problemu.
Aha, na start. Może wszyscy strzelmy w siebie na
Mhm.
No właśnie, dobra, na
starcie.
No.
start musimy strzelać.
No, bo ja bym się wolał chować, wiecie co? To jest dobry pomysł. Uwaga, gotowi?
Dawajcie.
Dobra.
Czekaj, stańmy obok siebie, tak czwóreczkę.
Chodźcie tu.
A nie, jeszcze ten wy, wyszedł, już nie ma problemu, dobra.
Tylko że jest, jest jeszcze ten Bartikus. Dobra.
Trzy.
<laughs>
O nie, dobra.
Nie, po prostu strzelaj, zabijcie.
Dobra, strzelamy do wszystkich
Holkolny.
A ja już.
Ta amunicja mi się skończyła. Ja też już.
Dobra, dobra, i teraz musimy...
Szybko nam to poszło.
Chcemy, chcemy się chować. <laughs>
<laughs>
Ciekaw jestem, co myśli druga drużyna o nas.
Lame.
<laughs> O, dobrze, możemy się chować. Dobra,
Dobra.
Idziemy, idziemy, idziemy.
który to był domek teraz?
Właśnie.
Ten, ten z flagą.
Kogo?
Flagą.
<laughs>
Coś ty nie
Dobra.
Ej, ktoś się tu zablokował chyba w przejściu.
powiesz, człowieku.
O, lajter widzę cię.
Nie, to jest taki, to jest taki, no taki inny, no.
Jaki inny? Ja jestem w domu.
Ja...
Ja jestem za tobą, lajter.
Z wejściem przy, przy, przy ulicy, bo ten drugi nie ma wejścia przy ulicy. Dobra, ja już jestem tutaj, czekam na całą resztę.
Gdzie ty jesteś?
Obydwa mają przejścia, wejścia przy ulicy, halo.
W tym przejściu. No nie, nieprawda, nie oba.
Siema.
Cześć, Purpos. Dobra, już Purpos.
Gdzie wy jesteście? W którym domku przy ulicy?
Który domek? Ten, ten drugi. Ten nie, nie ten zielony, a ten... Yy, ten...
Nie, nie ten zielony.
A.
Ten z wejściem przy ulicy bezpośrednio. Eh, kładziemy. Ja już tu robię barykadę.
Nie, szybko, no.
Okej, róbcie barykadę, my powolutku do was idziemy jak coś.
Ja nie mogę przejść przez ten...
Jakie macie skille?
O, jest.
Co to jest shrink?
Jest, czy nie?
Yy, Kurczenie się.
Decoy.
A jakie macie skille? Dzingis, jaki miał skill? Decoy, a Purpos?
Yy, these guys.
O, zabili mnie, no.
Ja.
Jak on wiedział, że ja to ja?
O. Ej.
Dobra, barykadujcie się.
Zamykaj drzwi. Nie da się chyba.
Będę was obserwował.
Nie ty.
Ja nie wiem,
Nie ty.
No dobra.
jak tam do nich wejść totalnie.
Dobra, chodź tu. Lajter w takim razie.
Ale to nie tutaj!
Dobrze idziesz, chyba.
Tam jest pokój zwykły taki zamknięty.
No idź stąd, bocie!
A co to za różnica? No chodź tu.
No bo w pokoju możemy się bardziej ten, zabarykadować.
No co za bot?
A tutaj... No dobra, no niech ci będzie.
Gdzie tu się schodzi na dół? Halo?
Idź te skrzynki do środka.
Uuu!
Za kaloryferem masz wejście.
Przyszedł.
Z jakim kaloryferem?
O tu, teraz skręcę, nie w tą stronę.
Tu?
O tam, no. Nie tam, nie do tego pokoju, tu, te, o tam, do tego pokoju.
Tu?
Za kaloryferem. Kucasz, trzy razy walisz głową w kaloryfer.
Aha, dobra, spoko, nie ma problemu.
<laughs> Nie no, nie wiem, gdzie do nich wejść, naprawdę.
Już.
Aj! No to w podziemiach jest trochę tak jakby.
Musisz mieć zejście do piwnicy. Ale ty, ale ty jesteś w złym domu chyba.
Nie wiem, w którym jestem domu. Dobra, w tym na pewno nie ma wejścia.
A on tu jest, on tu jest, on tu jest!
Nie, to nie jest ten dom. Ja też w nim byłem. O tam, po ten drugi, po, po drugiej stronie ulicy, widzisz?
Ta.
Tam gdzie ten skaczący ninjowaty żółwia.
Żółwia.
O, patrz jak padł, padł.
Fuck, no.
Gościu się zabił właśnie.
Zepsuliście! No jak się nie, nie mogliście odnaleźć tego domku, no.
Aj, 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 aj.
Poszło was zabić twardo?
Ej.
Tylko ja żyję.
Ludzie, no.
Cała nadzieja tutaj.
No.
Zepsuliście.
<laughs>
No na pewno, no, mówiłem, że nie w zielonym domku.
Co to? Co to za zwłoki leżą tu obok mnie?
No właśnie tak bywa, no.
<laughs> What the fuck?
Ty, masz laskę, bierz ją na łóżko od razu, ty!
Dawaj, no do szafy!
Bierz ją!
Nie!
Do szafy!
Do szafy, dobrze!
Proszę nam nie przeszkadzać.
Atakuj!
Czekaj, bo na drzwi próbuję. Nie, nie, nie wychodź z tego pu- Nie!
Uciekła ci!
Nie! O dobra, do, do, do toalety. No, chodź. Dawaj, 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 idziemy, idziemy.
Bierz ją! Kiblu, do wanny, do wanny ją, do wanny. Zamykaj drzwi,
I on...
Nie, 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 nie!
zamykaj!
O, oporna!
Nie! Ona nie lubi się bawić. O nie, o nie!
Twarda jest!
<laughs> Tutaj dwóch gości w ogóle.
Aż się skurczył z, z, wstydu.
Nieźle żeś spuścił!
Coś żeś zmalał troszkę przy tej dziewczynie. Dzięki serdeczne.
Przepraszam, presja otoczenia, bo się tak patrzyli.
Ale żeś nagromadził materiałów sobie, chłopie.
Dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się.
Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia, na razie.
Cześć.
Cześć.
Jo, cześć.